Jeżeli chodzi o Ameyawa, to akurat ktoś mu zrobił krzywdę, bo, bo to, że my obserwujemy zawodników, to to jest jedno, ale nikt go nie powołał i nie było takiej opcji, że była jakakolwiek lista, dlatego jego obserwujemy, trzymam za niego kciuki. Tak samo za ten hejt, który się na niego wylał, to go wspieram, bo to akurat nie, nie jest to nie w porządku wobec kogoś, kto reprezentuje polskie barwy, kto bardzo mówi dobrze po polsku i jest na niego na pewno też obserwujemy jeszcze kilku innych zawodników na całej globalnej liście, której jest, to było. Informacja, która wypłynęła, wypłynęła w ogóle przed naszym spotkaniem ze sztabem, także nie, nie było jakiejkolwiek możliwości, żeby ktoś znał skład, bo nie było takiej możliwości i nie było, bo my dopiero decyzję o powołaniach podjęliśmy we wtorek wieczorem. Jak chyba o szesnastej wyszła informacja, to my mieliśmy zebranie wcześniej i potem dopiero powołania, dlatego nie róbmy krzywdy tym chłopakom, bo to na pewno też dla niego jest samo nastawienie. Jak widzimy, następnie zaprosili go do Kanału Plus, już że, że został powołany, jest, akurat nie było takiej opcji, ale jest bliski. Jeżeli dalej się tak będzie prezentował, jak się prezentuje, to na pewno jest możliwość, że dostanie powołanie.